Don't you lose sight of what you want. Siemaneczko, jestem Critical Lol i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić bug na mapie Gallery. Polega on na skoczeniu tutaj. No więc tak, jeśli już tu wskoczyliśmy, mamy tutaj możliwość strzelania tam, tutaj też. Jest mała szansa, że przeciwnik się skapnie od razu, skąd strzelamy. Mm, ale oczywiście bug nie jest aż taki super mega dobry, ponieważ y, jeśli ktoś nas zauważy, to ma bardzo łatwo nas zestrzelić, bo jesteśmy jednak wysoko i będzie mu troszeczkę łatwiej, bo nie kryjemy się tutaj za tymi jakby mm, przechowalniami jakichś tam obrazków czy czegoś. No ale ogólnie bug jest taki, że można tu wskoczyć sobie. No i tyle, no, więc na razie, cześć.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.